Co nie udało się przed tygodniem, musi wypalić tym razem. Już w środę o godzinie 17 piłkarze Neptuna Końskie na tym stadionie, na którym się znajdujemy, podejmą lidera czwartej ligi, czyli drużynę Czarnych Połaniec. To spotkanie w tkn24.pl pokażemy na żywo. To będzie pierwsza taka transmisja realizowana przez nas prosto ze stadionu przy ulicy Sportowej. A mecz zapowiada się wyjątkowo ciekawie. Przypomnijmy, że ostatnie dwa mecze Neptuna nie odbyły się z uwagi na złe warunki atmosferyczne, ale wcześniej zawodnicy Waldemara Szpiegi pokonali Olimpię Pogoń Staszów, a jeszcze wcześniej w derbach bardzo efektownie zwyciężyli z Partyzantem Radoszyce. Czarni Połaniec wygrywają prawie że non-stop. To zdecydowany lider czwartej ligi. Zespół, który zgromadził do tej pory 59 punktów i ma o 10 oczek więcej niż drugi zespół w tabeli. Ostatnio Czarni w miniony weekend pokonali zespół GKS Nowiny, a wcześniej bardzo pewnie Hetmana Włoszczowa. Pewne jest, że w środę o godzinie 17 emocji na stadionie przy ulicy Sportowej w Końskich nie zabraknie. Już teraz zapraszamy Was do oglądania tego spotkania w tkn24.pl na żywo.